Trwa Kongres Społeczno-Gospodarczy Polska Moc Biznesu, a ze mną jest już kolejny gość, pan Mariusz Frankowski, wojewoda mazowiecki. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W takim razie zacznijmy od inwestycji. Jakie inwestycje są obecnie tutaj dla Państwa najważniejsze, jeśli chodzi tutaj o region?
Jeżeli mówimy o inwestycjach z punktu widzenia strategicznego, takiego, które mogą oddziaływać na region, ale tak naprawdę też w skali kraju, to oczywiście inwestycja w zakresie Centralnego Portu Komunikacyjnego i tak naprawdę wszystko, co jest związane z tą inwestycją, czyli koleje dużych prędkości, ale też, też drogi. Przede wszystkim Centralny Port Komunikacyjny może być takim, taką dźwignią e, też inwestycyjną. E, Wokół niego ma powstać zarówno Cargo City, jak i Airport City, e, więc to jest oprócz tego, że na pewno zmieni podejście do, do podróżowania i też dotyczące rozwinie Polskę jako też hub taki lotniskowy, to bez wątpienia w zakresie i przewozów pasażerskich i, i przewozów cargo, to może stanowić też potężną dźwignię rozwojową na poziomie lokalnym, ale tak naprawdę aglomeracji warszawskiej i aglomeracji, aglomeracji łódzkiej. Warto tutaj chyba też wspomnieć o sposobie, możliwościach potencjalnego finansowania, no bo oczywiście jest on finansowany ze środków publicznych, natomiast to wszystko, co powstanie, wydaje się, że powinno być takim elementem konsensusu, czyli wypracować modele finansowania w formule na przykład P P P, mocno zaangażować biznes, mocno zaangażować polskie przedsiębiorstwa, zgodnie też z doktryną pana ministra Balczuna dotyczącego local content, czyli angażowania przede wszystkim polskich, polskich przedsiębiorców, bo to wpłynie też na rozwój nie tylko tutaj lokalnej gospodarki, ale tak naprawdę loka-, gospodarki na poziomie całego Mazowsza i tak naprawdę całego kraju. Więc to jest taka kluczowa dzisiaj inwestycja strategiczna, wokół której można budować rozwój całych części gospodarki, rozwój poszczególnych sektorów, która z pewnością wpłynie na przyciągnięcie dodatkowych inwestycji. Więc nie mówimy już tylko o inwestycjach zagranicznych, które przez wiele lat były domeną polską, ale też o budowaniu, o, o inwestycje krajowe, inwestycje prywatne, też kapitału polskiego.
To na pewno będzie sprzyjało temu, że no, pootwierają się dodatkowe, że tak powiem, możliwości e, rozwoju e, dla regionu. Jakby na jakim to jest obecnie etapie i jak pan myśli, jakie są obecne też wyzwania mm, dla tego regionu? E, Czego tutaj brakuje jeszcze?
Znaczy, dzisiaj jesteśmy na etapie takim, że za chwilę już mam po części przetargów jesteśmy, część jest w trakcie ogłoszenia. Założenie jest takie, że proces inwestycyjny już ruszy w następnym roku. Do końca roku ma być też przyjęta cała strategia lokalna budowania wokół, wokół C P H, która ma określać tego, jak będzie się ten teren wokół portu rozwijał. Ona jest budowana w konsensusie społecznym, podana konsultacjom społecznym, w uzgodnieniu z lokalnymi, lokalnymi samorządami, czyli gminami i powiatami, a to teren osiemnastu gmin i, i piętnastu powiatów. Ta strategia ma charakter taki długofalowy, do, ona przewiduje okres nawet dwa tysiące pięćdziesiątego do dwa tysiące sześćdziesiątego roku, więc to jest na tyle długi horyzont czasowy, że można spokojnie budować dzisiaj strategię, która będzie też wspierać polskich przedsiębiorców z korzyścią dla lokalnej społeczności.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Mariusz Frankowski, wojewoda mazowiecki. Dziękuję raz jeszcze.
Serdecznie dziękuję.